Zadanie 24. Zbiorem rozwiązań nierówności ax plus 4 większe równe od 0 z niewiadomą x jest przedział od minus nieskończoności do 2. Wyznacz a. Zauważ, że z lewej strony nierówności mamy wzór funkcji liniowej ax plus 4. I ta funkcja liniowa na pewno będzie przechodzić przez dwójkę na osi x. Czyli ta dwójka jest miejscem zerowym naszej funkcji liniowej. Więc teraz przypomnij sobie, w jaki sposób obliczasz miejsce zerowe. Przyrównujesz wzór funkcji do zera. Czyli jeżeli masz wzór funkcji ax plus 4, to przyrównując ten wzór do zera, obliczasz miejsce zerowe. Ale oczywiście my miejsce zerowe mamy. To jest x równa się 2. Ale właśnie, mając dwójkę i wstawiając ją do x, obliczymy literkę a. Więc wstawiamy a razy 2 plus 4 równa się 0. Rozwiązujemy taką prostą równość. Wychodzi nam, że a równa się minus 2. I to jest już rozwiązanie naszego zadania. Zerknijmy tylko, jak będzie to wszystko wyglądało, gdybyśmy wstawili literkę a do naszej nierówności. I zerknijmy na interpretację graficzną naszego przedziału. Zauważ, jeżeli tutaj wstawimy literkę a równa się minus 2 do wzoru funkcji, mamy następujący wzór funkcji. Podobnie jest z nierównością. Mamy w miejsce literki a wstawioną liczbę minus 2. I teraz rozwiązaniem takiej nierówności jest przedział podany w zadaniu, ale skąd on powstał? Tutaj mamy miejsce zerowe 2, współczynnik a jest ujemny, więc funkcja musi być nachylona tak, jak jest pokazane na prezentacji. Rozwiązaniami tej nierówności są wszystkie wartości funkcji większe bądź równe od zera. Więc są to wszystkie x leżące z lewej strony miejsca zerowego, czyli od minus nieskończoności właśnie do wspomnianej dwójki. Rozwiązaniem takiej nierówności są wszystkie liczby, tak jak w treści, od minus nieskończoności do dwójki. No i właśnie, to dlatego ta dwójka była naszym miejscem zerowym, ponieważ jest to punkt przecięcia się naszego wykresu z poziomą osią x.